Halo, halo kochani, dzisiaj czytanie na miesiąc sierpień dla wszystkich osób spod znaku Panny. Zobaczymy, jakie tutaj energie do Was idą. Wiem, że panienki mają oczywiście w sierpniu już urodzinki. Także kochani, wszystkiego najlepszego i spełnienia marzeń. Oby wszystko, co tam sobie planujecie, się ziściło. I zobaczmy, co tutaj do Was, kochani, idzie. W tym miesiącu Panna po prostu sprawia mi niesamowicie dużo problemów, kochani, bo chyba nagrywam no, któryś raz z kolei i za każdym razem albo mi, albo nie idzie wgrać filmu, bo coś tam się zrobiło, <laughs> albo po prostu mi przerywa i no, mam nadzieję, że tym razem się uda. No to zobaczmy, kochani, co tutaj do Was idzie. Energia miesiąca. Król kielichów. Co jest w przeszłości? Mamy dziewiątkę kielichów. As na to, co się uda. Przypomnę tylko, że robimy ogólne czytanie i jeżeli nic nie będzie w tym czytaniu dla pracy, to zrobimy osobno czytanie jeszcze dla pracy. Jeżeli, no i osobno oczywiście czytanie na, dla związków stałych i dla singli. No zobaczymy. W tym miesiącu dosyć tak się układało właśnie, że nie było za bardzo w tych głównych czytaniach na pracę nic, więc zrobiłam dodatkowy rozkład, zobaczymy, jak będzie teraz. Tak, co może przeszkadzać albo co się nie uda. Tutaj jest papież, wyzwanie dla Panny na ten miesiąc, jest koło fortuny. Wy w tym miesiącu, tutaj karta piątka denarów. Co idzie do Was otoczenia? Idzie królowa kielichów, dużo kielichów widzę, że tutaj jest. Rada albo ostrzeżenie od kart. Tutaj jest szóstka buław i rezultat końcowy. Jest paź, tutaj monet. Ok, kochani, pod spodem jest karta maga. Co możemy tutaj powiedzieć? Ogólna energia tego miesiąca jest król kielichów, czyli no to też taka trochę karta mówiąca o takiej fajnej, fajnej energii. Króle kielichów to są takie osoby właśnie, które takie są bardzo, jakby to powiedzieć, no społeczne i bardzo takie sympatyczne.
Takie uczuciowe, sentymentalne, czyli albo będzie w tym miesiącu królował u Was w życiu właśnie osoba, która będzie właśnie miała taki nastrój, albo to będziecie Wy, że będziecie podchodzić z takim bardzo lightowym podejściem do, do sytuacji, do życia, do pracy. Nie za dużo jakichś tutaj stresów. Często król to jest też taka osoba, która przynosi jakieś fajne wiadomości. Też ta karta może to mówić. Wszystko takie, może to właśnie chodzi o Waszego partnera też, bo król tutaj często sugeruje właśnie małżonka czy, czy żonę. No mówię, takie, taka fajna, fajna energia z takiego spokoju w Waszym życiu. Co jest w przeszłości? Z przeszłości jest tutaj dziewięć kielichów, czyli również karta takiego, może niektóre panny będą już po, po urlopach, po takim spędzonym czasie razem w gronie rodzinnym z dziećmi. Dziewiątka to jest takie zadowolenie z siebie, zadowolenie z wykonanej pracy, zadowolenie takie ogólne z momentu, w którym się jest w życiu. Zaznaczę już teraz na początku, że czytanie to jest ogólne, więc ono nie będzie rezonować z wszystkimi. Jeżeli tutaj nieraz pod komentarze czytam i właśnie nieraz którzy osoby mówią, że coś tam zupełnie nie, nie rezonuje, no, no nie będzie, no to jest czytanie ogólne, może rezonować, jeżeli jest czytanie prywatne, no to wiadomo, że wtedy jest, jest ta energia i będzie rezonować z tą osobą. No jeżeli jest czytanie ogólne i ogląda tego, ogląda ten filmik tysiąc ileś tam osób, no to wiadomo, że no, nie trafi ono do wszystkich, także trzeba szukać w ascendencie jakiejś podpowiedzi, no albo po prostu na innych kanałach, tak? Co się może udać? Mamy tutaj asa, asa denarów. Ten as będzie mówił, że może do Was wpaść Wam po prostu do głowy jakiś pomysł, jakaś idea, jakieś takie, bo asy to są, to jest dopiero właśnie taki, taki zalążek, tak? To jest dopiero taki, takie ziarenko, które włożymy do ziemi i ono dopiero z tego zacznie wyrastać, jak będziemy odpowiednio to pielęgnować i, i podlewać, więc tutaj, yy, więc tutaj ten, yy, ten as będzie właśnie nam mówił o tym, że jakiś nowy pomysł Wam może wpaść do głowy, może to, że oczywiście być nowa praca, może to być jakieś nowe zajęcie, może być nieraz nawet nowe dostosowanie się do, do środowiska, w którym się, w którym się człowiek otacza. No, yy, może to być właśnie Może właśnie być nowa praca, bo tutaj ten król, on również może pokazywać y, szefa, tak? Szefa, szefową, czy osoba, która daje na przykład, jeżeli ktoś złożył C V i czeka na odpowiedź, no to tutaj również y, ta osoba, ona jest taka fajna, pozytywna, czyli również ta odpowiedź może być pozytywna i Wy wtedy tą pracę dostajecie i dlatego powiem, że może się pojawić, że uda Wam się właśnie coś nowego stworzyć. Papież jest jeszcze, co się może nie udać, albo co będzie przeszkadzać. Yy, tutaj może być, to, papież to takie są sprawy etyczne. Yy, czyli nieraz jest tak, że wrócę do, na najlepszy przykład taki do pracy, tak? A Wy sobie dopasujecie, jak, w jakim momencie Wy jesteście tutaj akurat życia. Yy, często jest tak, że nie podoba nam się w naszej pracy, w której jesteśmy i zaczynamy szukać nowej. I w momencie, wiadomo, że jak szukasz nowej pracy, nieraz oni chcą, żeby ktoś już przyszedł już teraz natychmiast. I to są takie dylematy, że nie wiesz, co masz zrobić. Czy masz złożyć wypowiedzenie, już na przykład musisz mieć tam ileś czasu, czy po prostu powiedzieć, dobra, będę chory i nie przyjdę na przykład przez te dni, bo czy tam, no nie wiem, urlop wezmę, no coś, coś takich rzeczy. I, i tu są takie dylematy. I tutaj często się ten papież może pokazywać, bo są tacy ludzie, którzy jak już znajdą nową pracę, to mówią do tej starej, dobra, pa, na razie. Na drugi dzień już nie przychodzą do pracy. Więc to jest właśnie takie trochę nieetyczne, no bo z jednej strony yy, ty masz jakieś tam powody, do których nie chcesz już w tej pracy być, a, ale w stosunku na przykład prawnym i do tej pracy, no to jest takie rozwiązanie nie, niefajne, więc yy, takie trochę palenie mostów. Więc tutaj ten papież, on by właśnie o tym mówił, żeby yy, no tutaj gdzieś problemy mogą właśnie być z etyką, yy, z takim zachowaniem. Yy, Tak samo, jeżeli by chodziło, już nie mówiąc o pracy, czyli takie jakieś, jak będziecie mieli dylematy, co zrobić, co nie zrobić, to tutaj właśnie Panna jest znana z tego, że Panna lubi mieć to wszystko przemyślane, przygotowane, odpowiednio yy, zrobione i, i tutaj może być dla niej ciężko. Panna lubi etycznie postępować. Sorry, że Was tak wszystkich w jeden worek wsadzam, <laughs> bo tak nie, nie wiadomo, że każdy ma inne ascendenty i jeżeli nieraz panna nie jest w stu procentach pannych, wiadomo, że tam jest jeszcze kilka innych różnych znaków powrzucanych, więc nie wszystkie panny takie są, no ale zasady, no tak, te panny, które miałam okazję spotykać w życiu, to tak właśnie lubią postępować bardzo poukładanie. Więc to będzie ten przekaz właśnie dla, dla takich panien. No to tutaj może właśnie gdzieś mm, coś tam mm, Karty by radziły, bo tutaj tak spojrzałam jeszcze na tą kartę radę, żeby działać, iść do przodu, więc może tutaj, jeżeli będziecie mieli taki pomysł, wrócę do tej pracy, to, to faktycznie po prostu mm, rzucić i tyle, no, iść po swoje. To taka mała podpowiedź dla tych, jak ktoś by się tak zastanawiał. Okej, co tutaj wyzwaniem jest dla Was? Wyzwanie może być dla Was to, że życie przygotowało dla Was jakiś scenariusz i Wy po prostu musicie płynąć z prądem. Czasami trzeba się poddać tego, tej zmianie, która nam się szykuje. Dlatego to może być dla Was wyzwaniem, że czasami trzeba zrobić coś inaczej, niż by się zrobiło to normalnie w takim codziennym życiu. Też takie trochę, trochę wyjście ze strefy, z, trochę ze strefy komfortu. I no tutaj jakieś takie, ja czuję w ogóle to takie zawahanie się, nie wiadomo co robić, yy, bo normalnie postąpiłbyś inaczej, a, a tutaj sytuacja może wymagać troszeczkę innego podejścia i, i na innego wyboru. Panna tutaj jest w piątce, w piątce w monet w tym miesiącu, czyli panna to taka troszeczkę zagubiona, yy, taka odczuwająca, że, yy, że jakby nie ma, nie ma za bardzo ani yy, taka narzekająca troszeczkę, że nie ma pracy, nie ma, yy, nie ma pracy, nie ma yy, gdzieś tam pieniędzy, mimo że to może faktycznie jest, tylko gdzieś tam panna będzie miała takie uczucie. Słuchajcie, ja dołożę tutaj jedną kartę, bo chciałabym wiedzieć, dlaczego ta panna tak się czuje. Zobaczcie, wy, wypadła piątka, tak? Też. Ale to nic, my ją chowamy, bo to tak wypadło, bo wypadło, a my zobaczymy, dlaczego tutaj ta piątka się pojawiła, dlaczego pa-, piąt-, ta panna będzie w takim niefajnym humorze, że będzie uważała, że nie ma nic. Bo to jest ani nie ma miłości, nie ma uczuć, nie ma, nie ma pracy, nie ma pieniędzy, nie ma nic. Gwiazda wyszła. Słuchajcie, no, mm, panna może się czuć, ym, to może być coś takiego, że panna się o coś starała i nie otrzymała tego i stąd pojawił się ten, ym, ten brak. Panna liczyła, że coś dostanie, panna liczyła, że, że nie wiem, to może dotyczyć pieniędzy, może dotyczyć, ym, pracy, może dotyczyć dużo innych rzeczy i to taka gwiazdka z nieba, tak? Ym, że coś otrzyma i tutaj te, to może się pokazać właśnie, że może tego nie od-, ona będzie to odczuwała, czyli wy będziecie to odczuwać jako, że tego nie otrzymaliście.
Yy, tylko że ja mam takie poczucie, że to wy tak będziecie czuć, ale to tak wcale jakby to ta reszta kart pokazuje, że wy osiągacie to, co chcecie i tu jest początek czegoś nowego, więc yy, i, i tutaj karta, może dlatego tutaj właśnie jest też ta karta mm, tego zwycięstwa, żeby yy, może to, co na początku wydaje się nie takie super i wow w ogóle, co myśleliście, że dostaniecie, to ono z czasem właśnie będzie takim naprawdę fajną rzeczą. Tak tutaj czuję, że może ta nowa praca, yy, wracając do pracy, jeżeli ta nowa praca będzie, to wy będziecie gdzieś tam czuli, że to ach, ale coś tam jest nie tak, albo to jest nie tak, albo to jest nie tak i taka ona nie będzie dla was wow, tylko yy, no okej, dobra, niech jest, po prostu nie mam innego wyjścia, niech jest. I, i tutaj mi się wydaje, że to będzie tylko takie wasze na pierwsze wrażenie dziwne, a później to się wszystko rozkręci, bo tutaj z otoczenia jest królowa kielichów, tutaj to jest małżeństwo też. Ta królowa kielichów to jest właśnie bardzo fajna, pozytywna energia z zewnątrz idzie do Was, czyli jeżeli czy to szef, szefowa, czy nowe otoczenie, czy może po prostu jakaś koleżanka w pracy, która Was wprowadzi w coś nowego, to tutaj mm, wydaje mi się, że to jest taka fajna energia, yy, pozytywna, taka sprzyja, sprzyjająca takiemu fajnemu nastrojowi, fajnej energii. Yy, Piąt, szóstka tutaj była jako karta rada, no właśnie bądź tam zwycięzcą, to czuj się jak zwycięzca. No lepiej być w energii zwycięzcy niż tutaj takiej karty, że to nie otrzymałeś tego, o czym marzyłeś, tak? Nie, nie spełniło ci się coś, o czym tam sobie marzyłeś. Tutaj ta karta wyzwaniem też będzie sugerować, żeby no raz pod wozem, raz nad wozem, tak? Że, że to, albo też może mówić, że to się rozkręci, bo to jest koło, to się rozkręci, że dzisiaj może to, co ci się wydaje na dzień dzisiejszy, nie jest takie super, ono z czasem pokaże się, że naprawdę jakaś fajna sprawa. I tutaj ten paź będzie mówił o tym, tutaj paź, paź monet będzie mówił o tym, że ty będziesz musiał się czegoś nauczyć. I może to wydawać ci się na początku właśnie trochę trudne, dlatego możesz takie mieć poczucie, że ty nie umiesz, że, że to jest za trudne, że ty sobie nie poradzisz, że nie dasz rady, a to tam to tysiąc pięćset yy, jakichś yy, takich powodów. No ale w momencie, jak ty się uczysz, no to się w końcu nauczysz, tak? Yy, także takie mm, bardziej motywujące tutaj jest, że dla tych osób, które właśnie wstępują do jakiejś nowej pracy. I słuchajcie, może być tak też oczywiście, że nie tyle nowa praca, co możecie być w tej pracy, w której jesteście, tylko po prostu yy, jakiś tam nowy, nowy, nowe pomysły, czy yy, nie nowe pomysły, tylko nowe, jakieś nowe zadania, yy, jakieś yy, coś dodatkowego w pracy dostaniecie, gdzie będzie trzeba się troszeczkę douczyć, przyuczyć. Yy, co może na początku właśnie wam się zmiana stanowiska może też być, yy, niekoniecznie zupełnie, zupełnie coś nowego, tak? Ok. Czyli na pracę nie będziemy tutaj kłaść kart, bo one tutaj się nam pokazały. Raczej jako praca. Aha, tutaj jeszcze mam, kochani, pod spodem macie kartę maga, czyli to wszystko jest w waszych rękach, tak? To to wy macie na to wpływ, na to wszystko, na tą całą sytuację. To, to wy możecie zdziałać, że to, co dzisiaj ci się wydaje dziwne i, i ciężkie i trudne, to mm, ty oczywiście dasz z tym sobie radę, bo to tylko po prostu trzeba, trzeba troszeczkę czasu na to poświęcić. Ok. No to lecimy teraz yy, związki stałe. Ok, co my tutaj mamy? Na sierpień. Ok, trzy karty. Raz, dwa, trzy. Karta rada. O i znowu karta, ta rada taka sama jak wyzwanie dla Was. Pod spodem karta głupca. Kochani, dobrze, że ta dziesiątka mieczy jest jako pierwsza karta, a nie jako gdzieś tam mm, ostatnia. Co ona może mówić? Yy, ogólnie dziesiątka to jest karta taka mówiąca przybicia, tak? Yy, co niektóre pary, jeżeli te pary, które mają dzieci, yy, mogą się pojawić na jakieś tutaj problemy. Yy, może być tak, że któreś tutaj wasze dzieci będzie próbowało jakichś yy, przygód z, z używkami. No i tutaj to może mieć tam jakieś konsekwencje. Tak to będzie dla, dla tej jednej grupy panien, które mają takich nastolatków w domu. No i tutaj <laughs> karta wtedy będzie sugerować, że po prostu no taka kolej rzeczy jest i no i gdzieś tutaj y, trzeba spojrzeć na to, jak to my byliśmy kiedyś młodzi i nastolatkami, też mieliśmy takie swoje mm, wybryki. Gdzieś w ten sposób tutaj wrócić do tyłu, jak to kiedyś było. Druga, dla innych pań, które nie mają dzieci, no tutaj coś, coś tutaj jest jakieś, Jakieś tutaj są, bo to jest i uzależnienie, ale też ten, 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 ten diabeł, on mówi i o uzależnieniach, o przywiązaniu, o takim byciu w związku, w którym ci nie jest dobrze. Wczujesz się jak w złotej klatce. Tutaj tak jest nawet pokazane pięknie na tym, na tej karcie, że właśnie siedzi tutaj ta kobieta, no, kobieta albo mężczyzna, siedzi i to jest właśnie taka złota klatka. Drzwi są otwarte, on nie potrafi z niej wyjść, czy ona nie potrafi z niej wyjść. Więc tutaj możemy mówić, tutaj dla niektórych pań oczywiście to będzie, że gdzieś tutaj w tym waszym związku jest tak no, no nie za kolorowo. Tutaj ta dziesiątka też może, tą dziesiątkę często czytamy też, że to jest koniec zakończenia jakichś problemów, ale cieszyłam się, że ona nie jest na końcu, bo często jest tak, że jak jest na początku ta karta, to ona mówi, że to już jest koniec tych problemów. Ale tutaj dalej jest ten diabeł i wtedy ta dziesiątka przybiera na, na, na sile i tak jak jest jakby, że wy już macie dość, że to już jest naprawdę y, ciężko już jest wam żyć w tym związku, w tej sytuacji, w której jesteście, że macie już dość, że chcielibyście wyjść. Tak te karty mówią. Ten król kielichów, raczej przepraszam, giermek kielichów, no to jest y, jedno, że no wiadomo, że postać dzieci, ale też, y, je, że jakieś tam uczucie jeszcze jest, bo uczucie jest, bo tylko że ono jest, tak jak król kieli, jak giermek kielichów, ono jest takie mm, małe. Y, może być też, y, to jeszcze będzie dla kogoś innego, y, może być tak, że ten giermek kielichów będzie sugerował to, że ktoś poznaje nową osobę i wtedy ten tutaj ten rozkład będzie mówił o tym, że, e, że ktoś rani was tym, że y, poznaje nową osobę i właśnie y, wiadomo, diabeł to też są y, zdrady, tak? Mówiąc o, o zdradach. Y, ale myślę, że to nie będzie do dużej ilości osób. Myślę, że to pierwsze i drugie będzie raczej mówiło o tym, że tutaj ktoś jest w związku, w którym czuje się właśnie jak w złotej klatce, niby ma wszystko, ale tak naprawdę chyba nie ma uczuć. Tak by też sugerował ten giermek kielichów, że tych uczuć brakuje po prostu w związku. Yy...
I to właśnie jest taka wtedy złota klatka. Często jest tak, więcej to dotyczy kobiet niż mężczyzn. Jeżeli to będzie teraz słuchają mnie mężczyźni, to będzie dotyczyło się, że może osoba, z którą jesteście, tak się czuje, a jeżeli tutaj są osoby, które odnajdą się w tym, co tutaj mówię, no to może być tak, że jeżeli często w związkach trzyma niektórych tylko, trzymają to pieniądze, bo boją się, że jak odejdą, to nie bardzo będą mogły sobie poradzić w życiu bez tych środków i dlatego są nieraz w tych związkach, tak, w których nie ma miłości, tylko jest takie po prostu dla dzieci, dlatego żeby no też wygodniej jest, tak? I na to wszystko mamy dziesiątkę, mm, mamy koło fortuny. Co Wam mogę powiedzieć? No, rada od kart Tarota jest taka, że no taka kolej rzeczy jest. To jest karta karmiczna też, mówiąca o karmie, czyli no to po prostu trzeba przejść, przeżyć. No tutaj taka jest rada, że po prostu takie, takie życie i no tak jak to przyszło, tak to też i minie, to nie będzie trwało wiecznie. Czyli to są takie sytuacje, które się zmieniają. Dzisiaj tak, jutro tak. I po prostu tutaj te karty mówią, że to trzeba przejść, to trzeba przeżyć, przerobić i mm, no i tyle. Ok, to teraz zobaczmy, co tutaj jest dla, dla singli. Dla singli, co my tutaj mamy? Co dla Was, kochani, na ten sierpień? Jeszcze tak dodam, że często przed wakacjami, ojej, przed wakacjami, przed urodzinami jest taki trudniejszy czas dla wszystkich, tak? I to jest taki okres podsumowań, rozliczania się z tym, co się udało za-, zrobić, co się udało jakoś tam stworzyć i, i też to jest taki trudniejszy etap. Po urodzinach zaś już wszystko lepiej idzie jakoś. Ok, panna. I mamy tutaj dla singli czytanie. Mm, i znowu diabeł. I karta rada. Karta rada, tym razem dziesiątka mieczy. No, po prostu pięknie. I jeszcze mamy tutaj księżyc. I jeszcze mamy tutaj siedem, siedem monet.
No co Wam, kochani, mogę powiedzieć? No, yy, w tym miesiącu jakieś czytanie takie yy, dla uczucia tutaj nie za, nie za ciekawe jest, yy, ponieważ może tutaj się ktoś pojawić w Waszym życiu, ale ta osoba będzie zajęta. Yy, to tutaj się szykują jakieś właśnie potajemne spotkania, ukryte, nie mówienie prawdy, może ktoś Wam będzie mówił, yy, że jest zupełnie inaczej, a zupełnie inaczej w rzeczywistości jest, bo tutaj mamy też kartę diabła, no i księżyc mówiący właśnie o tych potajemnych spotkaniach, jakichś ukrytych seksikach i tego typu rzeczy. Siedem pentakli może nam mówić o tym, że to będzie takie, ktoś Was poznacie się z kimś, będzie kontakt, później będzie kontakt urywany, urwany, znowu będzie kontakt. Czyli no, ja, często jest tak, że jeżeli ta osoba druga nie jest wolna, no to w, ten, w tym momencie nie jest dostępna cały czas. To nie jest to, że jesteście wolni, możecie rozmawiać ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, tylko wiadomo, że jeżeli tamta osoba ma jakieś tam, ma rodzinę, ma żonę, czy męża, czy partnera, partnerkę, no to wiadomo, że wtedy no, ma ograniczony kontakt z Wami. I tutaj to, ta karta może właśnie pokazywać, że dzisiaj się spotkacie, później tydzień nic, znowu się spotkacie, tydzień nic, yy, ukrywanie takie, yy, zadzwonię, nie mogę teraz rozmawiać i tego typu rzeczy. Yy, karta rada mówi oczywiście zostaw to, zakończ to, yy, nie wchodź w to, yy, bo tutaj jest dziesiątka mieczy mówiąca o tym, że będziesz cierpiał, tak, że tutaj nic fajnego z tego nie wyjdzie. No i tyle, kochani, tutaj nic innego nie dodam. Zawsze chciałabym dla Was, żeby były jak najlepsze karty, dla siebie również, ale no niestety, nie, nie, nie zawsze tak jest. Kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj ze mną jesteście. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za lajki. Jest to bardzo miłe dla mnie. Również możecie zostawiać komentarz, jak zawsze, pod, pod filmikiem. Ja na koniec miesiąca będę losować jedną osobę. I przypomnę tylko dla tych osób, które są nowe, że do wygrania jest godzinne czytanie ze mną. Można również zajrzeć na moją stronę na Facebooku Avelyn Tarot i tam również można zadać jedno pytanie darmowe, takie króciutkie. Ja też się staram je bardzo szybko udzielać odpowiedzi na nie. Ok, kochani, samych wspaniałości Wam życzę. Oby to drugie czytanie i trzecie było jak, jak najmniejszej ilości osób. No i do usłyszenia w miesiącu, już w czytaniach na wrzesień. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zrobić tygodniówki, no ale yy, ciężko z czasem, kochani. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.